Łukasz Maciejewski, witam Państwa w programie W cztery oczy. To pierwszy program w tym roku. Zaczynamy zatem od Wysokiego C. Moim i Państwa gościem Leszek Galemba, senator Rzeczpospolitej. Dzień dobry, panie senatorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie senatorze, to pierwsze nasze spotkanie po wyborach. Przywykł już pan do nowej roli, do nowego tytułu?
Oczywiście to szybko się staje. Zaprzysiężenie jest tym momentem i na pewno ta świadomość. No przede wszystkim też również kampania wyborcza była żywa i chodziło o to, żebym został tym senatorem, także już sobie zdałem z tego sprawę.
Ale po czterech latach zwracania się do pana, panie pośle, pewnie nie wszystkim było łatwo się przestawić, a panu się łatwo było przestawić na tego senatora z posła?
Raczej tak, bo ta moja świadomość była dłuższa, a większość jednak nawet yy, życzenia, które otrzymywałem nawet na święta, yy, były jeszcze poselskie.
To były poselskie czy senatorskie? <laughs> No, no proszę, tak myślałem.
Także zapamiętali mnie ludzie jako posła, przecież ja już posłem byłem dwie kadencje, osiem lat, także
<laughs> Mhm, to prawda. Panie senatorze, a sprawowanie mandatu senatorskiego dużo różni się od sprawowania mandatu poselskiego?
powiem, Izba Wyższa raczej realizuje to samo, co Sejm, tylko że już nie ma tego krzyku, tej bitwy, można powiedzieć medialnej, takiej, która nieraz jest na pokaz. No partie jednak chcą prezentować swoje poglądy podczas uchwalania ustaw. No, najważniejsze to, co początki. No, walka idzie w tej chwili w Sejmie dosyć ostra o te wszystkie cele, które sobie yy, koalicja ustawiła.
Ale w Senacie jest spokojniej?
Oczywiście. Tak, tam już przychodzi ustawa, no można powiedzieć, yy, wykreowana również przez większość poselską. W związku z tym my, zasiadając w opozycji, mamy tą świadomość, panie redaktorze, że y, też nie możemy niczego zmienić, tylko ewentualnie możemy merytorycznie się odnosić i często te wypowiedzi merytoryczne coś dają, zmieniają y, daty, ale z reguły nieraz do tej pory było, że przyjmujemy bez poprawek też pewne ustawy. No mamy tą świadomość, że nie możemy niczego zmienić, jeżeli chodzi o termin do końca roku.
I to, to chyba nie jest, to nie jest chyba do końca tak, że senatorowie nic nie mogą zmienić, jednak poprawki, poprawki można wprowadzać przecież do uchwał.
Nie możemy, tylko teraz był ten okres y, tych ustaw, które wymagały czasu. Do końca roku chcieliśmy się zmieścić i dlatego nie chcieliśmy już na przykład jakichkolwiek poprawek, tylko uchwaliliśmy bez. I wtedy odsyłamy do prezydenta i akurat takie ustawy były wymagane przez Sejm, aby poszły również do Unii Europejskiej, bo to był warunek.
To, co się u pana senatora zmieniło, to nie tylko przejście do ław senatorskich, ale także zmiana innych ław z rządowych do opozycyjnych. Jak się pan w nich czuje?
Oczywiście. Oczywiście ja nie gniewam się na demokrację. Jeżeli wyborcy nie dali nam wystarczającej ilości punktów, aby sprawować tą władzę, bo musimy sobie szczerze powiedzieć, otrzymaliśmy największe zaufanie jako Prawo i Sprawiedliwość. Mamy sto dziewięćdziesiąt czterech posłów w Sejmie, natomiast y, następne ugrupowanie Koalicja Obywatelska ma sto czterdzieści sześć, także później coraz mniej, coraz mniej. Ale jeżeli wszyscy się zebrali, dogadali, no to mają możliwość tego rządzenia i nie można się gniewać. Trzeba pracować, robić to, co do mnie należy i ja to wykonuję.
Ale po tych ośmiu latach bycia w ławach rządowych pewnie nie jest łatwo patrzeć teraz na to, że ktoś inny uchwala e, uchwały e, i ustawy, a panu senatorowi pozostaje jedynie powiedzieć, to mi się nie podoba.
No myślę, że taka jest rola. No tak nikt lepszego systemu na świecie nie wymyślił jak demokracja, a w demokracji właśnie wszyscy mogą rządzić po zaufaniu, po wyrażeniu zgody wyborców. I najlepszym dowodem jest to, że u nas w Polsce jest demokracja, istnieje demokracja. Bo właśnie te wybory pokazały, że można zmienić władzę. Po ośmiu latach wyborcy powiedzieli, nie wyrażamy zgody, w pełni nie uzyskaliśmy, nie uzyskaliśmy dwieście trzydzieści jeden mandatów, żeby mieć tą większość sejmową. W związku z tym rządzi opozycja.
Z pokorą pan senator przyjmuje te, te, te decyzje.
Tak, oczywiście. Oczywiście. Ja, tak jak powiedziałem, nie gniewam się na demokrację. Cały czas trzeba mieć w sobie tej pokory i również w tym, co robimy. Nie możemy wychodzić, że wszystko mogę. Tylko zawsze, zawsze każdy z nas powinien mieć to umiarkowanie. To wszystko zależy od ludzi i dla ludzi.
To zostawmy to, co było w tamtym roku, zajmijmy się tym, co mamy w tym roku, a w tym roku bardzo dużo będzie się działo, także wokół nowych decyzji rządowych. Te już, część z nich już mamy za sobą. Jak pan ocenia to, co się dzieje w Polsce w ostatnich dniach, pierwsze decyzje rządu Donalda Tuska?
No ja myślę, że <clears throat> powinno się wszystko robić zgodnie z procedurami i uszanowaniem również tych zasad demokracji. Jeżeli kogoś zmieniamy, wszystkich można odwołać, wojewodów i tak się to dzieje. Tylko z szacunkiem. Tak samo kuratorów. Nie można na y, konferencji prasowej powiedzieć, pani nie pracuje, która ma doświadczenie czterdziestu lat pracy i tak dalej. Do wszystkich musimy się zwracać szacunkiem.
A tego szacunku teraz zabrakło?
No w którychś momentach zabrakło. Widzieliśmy, że podjęcie decyzji przez ministra Sienkiewicza, który powiedział, że tamta Uchwała jest zgodna, no teraz zmienił, teraz likwidacja jest, odwołanie, siłowe wejście o ustawie medialnej, o uchwale medialnej, bo dlatego tam powinna powstać ustawa medialna i powinna zostać przepracowana i zasady inne yy, wdrożone, ale jeżeli już, to nie można wziąć ochrony, wyprowadzania, czy przejmujemy teraz siłowo.
Mówi pan o, mówi pan o...
Każdy ileś lat pracuje. Jeżeli ktoś pracuje nawet w telewizji, czy zasiada ileś lat w telewizji polskiej, czy w Radiu Polskim, wszystko musi być z szacunkiem. Każdego można zmienić, każdego można odwołać, dyrektorów, prezesów, bo
Czyli to, co, co wydarzyło się wokół mediów, panu senatorowi się nie podoba.
no oceniam to nie najlepiej, także powiem w ten sposób, bo
A jak to pana zdaniem powinno zostać rozwiązane?
no jeżeli już to powinno być, jeżeli coś wymaga zmiany ustawy, powinna być ustawa. Widzieliśmy, że ta uchwała nie wystarczyła, że nawet Rzecznik Praw Obywatelskich dzisiaj czytałem zaniepokojony właśnie tym, że na podstawie uchwały niektóre rzeczy chce się zmieniać. Zróbmy to niekoniecznie jednego dnia, drugiego dnia. Zróbmy to w sposób y, odpowiedzialny, aby nikogo nie złamać prawa, ale również, jeżeli kogoś zwolnimy z pracy, zgodnie z prawem.
Panie senatorze, ale zostawmy media i zajmijmy się też innymi sprawami. Co czeka Polskę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Jakiego, jakiej polityki po rządzie Donalda Tuska pan się spodziewa?
Ja myślę, że te cztery lata, osiem lat wypracowane wzrostu gospodarczego i również przejście po pandemii daje nam stabilny wzrost gospodarczy i to się już dzieje. Inflacja spada i takie, no, można powiedzieć, ułożenie budżetu, przecież my podeszliśmy, rząd premiera Morawieckiego podszedł odpowiedzialnie. No sto sześćdziesiąt miliardów deficytu, no tak, pan y, premier Donald Tusk no jeszcze zwiększył o trzydzieści następnych miliardów, sto dziewięćdziesiąt miliardów deficytu.
Mamy więcej.
No czyli idzie dalej w zadłużenie. Jeszcze trzy miesiące temu słyszeliśmy, że zadłużamy kraj, a teraz zwiększamy dwadzieścia procent deficyt, jest dobrze. No musimy patrzeć na to wszystko. Patrzeć na to wszystko również o przyszłości, żeby znów nie wybuchła nam inflacja, trzydzieści procent podwyżek. No to jest też duży wzrost. Będzie duże, duża podaż pieniądza. Czy nie przyniesie nam inflacji, bo już ekonomiści mówią, że ta inflacja może nam się wymknąć znów spod kontroli.
Czy może być to trudny rok y, gospodarczo dla Polski?
Mamy zapewniony wzrost i ten wzrost widać, że P K B nam rośnie i dlatego może nie miałbym takich obaw, ale ważne jest, żebyśmy mieli pracę, to bezpieczeństwo zewnętrzne, militarne przede wszystkim musimy zapewnić, bo widzimy, że nadal za naszą granicą trwa wojna. Nie możemy być obojętni, bo my, my jesteśmy obojętni, jeżeli wojna była na Bliskim Wschodzie, nas nie dotyczy, ale tutaj Pociski fruwają nad głowami naszych, naszych bram i dlatego musimy podchodzić do tego odpowiedzialnie i również dbać o to, aby ta wojna się zakończyła pozytywnie.
To prawda.
Jak widzimy, rządcy tego świata no jakby się już przyzwyczaili i dali taką cichą zgodę, że Putin dalej bombarduje, dostarczana jest jemu broń, bo przecież ta broń by się skończyła.
To prawda.
Nadal
Ale pan uważa, że Polska pod rządami Donalda Tuska będzie krajem mniej bezpiecznym niż pod rządami Mateusza Morawieckiego?
walczy. No myślę, że my zaangażowaliśmy się mocno i premier Mateusz Morawiecki ruszył serca i wrażliwość Zachodu. Bo przecież na początek to był śmiech, no pięć tysięcy hełmów i tak dalej. Dopiero podeszli, kanclerz Niemiec i tak dalej, wszystkie prezydenci Francji podeszli do tego odpowiedzialnie, zaczęli wspierać Ukrainę i wyglądało to inaczej. Ale dzisiaj już po roku tej walki znów się przechyla ta szala zwycięstwa czy zdobycia przez Putina, a to jest groźne dla naszej ojczyzny. Nie chcemy mieć Putina u naszych bram.
Zostaw... To prawda.
Lepiej, żeby była wolna Ukraina, a z pozostałością czy zagrożeniem importu, czegokolwiek sobie poradzimy, bo to już są sfery gospodarcze. My będziemy musieli konkurować i mieć gospodarkę taką, która będzie wrażliwa właśnie na takie zawirowania, przede wszystkim gospodarcze.
Zostawmy gospodarkę, zostawmy wojnę, zajmijmy się jeszcze tym, co nas czeka na wiosnę, a na wiosnę czekają nas wybory samorządowe. O PiS chciałbym spytać, tutaj regionalnie, czy myśli pan, że Prawo i Sprawiedliwość ma szansę wygrać te wybory?
No ja myślę, że to poparcie przynajmniej w wyborach parlamentarnych pokazało, że Prawo i Sprawiedliwość ma poparcie w naszym powiecie konińskim, kolskim, tureckim, jeżeli mówimy tu o Wielkopolsce Wschodniej, i kandydaci również do Rady Powiatu, do Sejmiku, no będą z naszych list, yy, można powiedzieć, żywo uczestniczyć w tej kampanii i również będą walczyć o to, żeby zająć te miejsca w radach powiatu, w Radzie Miasta,
To, co się nie udało w wymiarze ogólnopolskim, jest możliwe na przykład w, w samorządach.
w samorządach.
Zdobycie władzy przez większość, przez Prawo i Sprawiedliwość w powiecie kolskim, w powiecie tureckim, w powiecie konińskim jest możliwe?
Myślę, że tak, jest to możliwe i mamy kandydatów i odpowiedzialnych starostów, którzy zmieniają te powiaty na lepsze. Kluczem do rozwoju są inwestycje. Te inwestycje widzimy Zwiększone dziesięciokrotnie w powiecie konińskim niż osiem lat temu. W powiecie kolskim podobnie, w powiecie tureckim podobnie. Naprawdę mamy wielką szansę i jeżeli wyborcy, mieszkańcy tych, tego regionu poprą, powiedzą tak, zgadzamy się, żeby ci ludzie dalej zmieniali ten powiat, to będą, będziemy mieli szansę rządzenia po prostu dalszego.
Poseł Bartosik na konferencji tuż przed Nowym Rokiem mówił, w Turku będziemy mieli kandydata na burmistrza tego miasta. Czy w Kole też będzie kandydat Prawa i Sprawiedliwości?
Tak, tak, będziemy wystawiać kandydatów do wszystkich miast, bo taki...
A będzie to Leszek Galemba?
Nie, nie, jestem senatorem. No ja zawarłem kontrakt z wyborcami i dostałem to zaufanie i jeszcze nie jest wiadomo, ale te rozmowy gdzieś się tam toczą.
A już wiadomo w takim razie, kto to może być?
No, głównym, można powiedzieć, wynikiem były wybory właśnie do parlamentu i teraz mamy ludzi, którzy chcą startować no, do, do Rady Powiatu, do Rady Miasta, do, na burmistrza.
No i, no i właśnie, najważniejszy urząd na burmistrza.
Także tak, tak, to będziemy.
Czyli z wypowiedzi pana senatora rozumiem, że te osoby, które dostały oprócz pana senatora najwięcej głosów w powiecie kolskim, będą poważnymi kandydatami na stanowisko burmistrza Koła.
Oczywiście, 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 że tak.
No to zaraz, zaraz po programie sprawdzimy, kto to był. Panie senatorze, a jaki to będzie rok dla Polski dwa tysiące dwudziesty czwarty?
Chciałbym, żeby był stabilny pod każdym kątem, przede wszystkim bezpieczeństwa, bo chcemy żyć w pokoju. Chcemy mieć to zapewnione bezpieczeństwo i tą przyszłość dla każdej rodziny. Właśnie rodzina jest tutaj podstawą i również to bezpieczeństwo pracy, rozwoju naszego regionu. Słyszymy, że będzie budowana elektrownia atomowa, będą powstawały te miejsca pracy, będzie przedłużona raczej koncesja na jeszcze wydobycie węgla, czy już jest tak, że to wszystko daje tę, tą perspektywę takiego spokoju w naszym regionie, ale również powstają te wyzwania.
Już jest nawet. Mhm.
Wyzwania właśnie z transformacją energetyczną, ale wiemy, że też będziemy mieli możliwość skorzystania z tej sprawiedliwej transformacji.
A gdy,
Będą środki. To wszystko wzmocni nasz region i możemy powiedzieć, że Wielkopolska Wschodnia, jeżeli ją tak nazywamy, to ma da, dużą szansę na rozwój.
a gdyby miał pan złożyć życzenia, czegoś życzyć naszym mieszkańcom, mieszkańcom tego regionu, to co by to było?
Powiedziałbym do siego roku, czyli wszystkiego dobrego. To jest najważniejsze przesłanie, ale tak jak powiedziałem, tej stabilności i przede wszystkim życzliwości, takiego osobistego szacunku człowiek, człowiekowi, bo przyjacielem człowieka jest człowiek i nie powinniśmy się bać drugiego człowieka i ja dlatego tak wychodzę, szanuję wszystkich, bez względu na poglądy. I powinniśmy rozmawiać ze sobą, nie gniewać się na nikogo, że ktoś myśli inaczej.
Oby tak, oby tak było.
Ewentualnie możemy przekonywać na argumenty i tego Państwu życzę.
Bardzo dziękujemy. Senator Rzeczpospolitej Leszek Galemba, moim i Państwa gościem. Dziękuję.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję Państwu.
Ja też dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym programie.